Szczęść Boże, dzień dobry. Witam każdego i każdą z Was. Kolejne nasze spotkanie. Ostatnio pytanie z Irlandii, a teraz będzie pytanie z Anglii. No, możemy pytać też z innych krajów, także zapraszam do tego, żeby ci wszyscy, którzy oglądają, którzy poszukują odpowiedzi na różne pytania, które niesie życie, wiara, chcieli rzeczywiście we właściwych źródłach poszukiwać odpowiedzi. I chciałbym, żeby w jakimś sensie to zadanie było wypełniane także przez nasz cykl krótkich konferencji, odpowiedzi na pytania internautów. Jakie pytanie? Dzisiaj inny kontekst, niemałżeński. W Ewangelii jest taki fragment. Każdemu, kto powie jakieś słowo przeciwko Synowi Człowieczemu, będzie odpuszczone, lecz kto zbluźni Duchowi Świętemu, nie będzie odpuszczone. Kiedyś jeden duchowny powiedział mi, żeby zanadto nie myśleć o tym, nie przejmować się, bo bardzo trudno jest zbluźnić przeciw Duchowi Świętemu. Co to w ogóle oznacza? Czasami dostaję takie pytania, szczególnie od osób dopiero co nawróconych. Rzeczywiście, drodzy, jest coś takiego jak grzech przeciw Duchowi Świętemu, ale uporządkujmy znowu pewne rzeczy, tak? Co to jest grzech? Grzech to jest świadome i dobrowolne sprzeciwienie się Bogu. Jest to akt naszego wykroczenia przeciwko Bożemu przykazaniu, uczyniony przeze mnie jako człowieka. Jest to akt rozumny, tak? Czyli ja wiem, co robię, akt woli, tak? Ja chcę. Jeżeli nie wiem i nie mogłem wiedzieć, bo jeżeli nie wiem, dlatego że się nie uczyłem religii, albo mnie to nie interesuje, to winę też mam. Taka jest niewiedza zawiniona wtedy, ale jeżeli nie wiem i nie chcę, czy jest ograniczona wola, albo tej woli w ogóle nie ma, to trudno mówić o grzechu, a tym bardziej grzechu śmiertelnym, grzechu ciężkim. I to rozróżnienie, żebyśmy mieli bardzo, bardzo istotne. I teraz, co to znaczy przeciwko Duchowi Świętemu? Jezus rzeczywiście mówi o takiej sytuacji, ale w jakim kontekście? To jest bardzo tutaj istotne. Otóż Żydzi sprzeciwiają się temu, co Jezus czyni.
Czyni znaki, głosi dobrą nowinę o Ojcu, uwalniani są ludzie od demonów, a uczeni w piśmie i faryzeusze mówią, że mocą demona to czyni. No, są zamknięci całkowicie na Ewangelię i do tego jeszcze no, jest takie kłamstwo, oskarżenie Jezusa o jakieś tutaj konszachty z diabłem, co jest oczywiście absurdem. I chodzi więc o taką postawę tutaj zamknięcia naprawdę. I nie chodzi więc o jednostkowy akt. Tak jak człowiek popełni jakiś grzech, źle pomyślał, źle coś zrobił, tak? To jest akt, z którego człowiek się wyrwie, można się wycofać, tak? Można żałować za grzech i Pan w sakramencie pokuty i pojednania odpuszcza. A tu chodzi o pewną postawę, która uniemożliwia przyjmowanie łaski Ducha Świętego. Tradycja Kościoła wylicza niektóre te grzechy przeciwko Duchowi Świętemu. Jakie to są? Grzeszyć, licząc zuchwale na miłosierdzie Boże. Czyli człowiek z uporem grzeszy, chce grzeszyć, wie, że grzeszy, a co się będę przejmować? Przecież Bóg jest miłosierny. I nie chodzi tu wcale o to, że taka myśl przemknie przez głowę. No bo jeżeli jesteś człowiekiem, chrześcijaninem, uformowanym, a popełniasz świadomie i dobrowolnie grzech, no to wiesz, że też jest Boże miłosierdzie. Tu nie chodzi o akt, tu chodzi o pewien sposób życia. Będę żyć w grzechu, co się przejmuje, przecież Bóg jest miłosierny. To jest właśnie taka zuchwałość w Boże miłosierdzie. Drugi akt takiego, czy druga postawa grzechu przeciwko Duchowi Świętemu. Rozpaczać albo wątpić w miłosierdzie Boże. I znowu nie chodzi o sytuację taką, że człowiek jest strapiony, że człowiek szuka Pana Boga i w pewnym momencie jakoś mówi, że nie jest godny albo że Pan Bóg nic mi nie pomoże. Tu chodzi o postawę bardzo już głęboką, stałą, nie jednostkowe użalanie się na siebie, na Pana Boga przed sobą, ale chodzi o pewien sposób życia, że człowiek już tak naprawdę nie będzie prosił o Boże miłosierdzie. Oczywiście tu trzeba to bardzo zindywidualizować, dlatego że no, mogą być jakieś też zachwiania psychiczne, emocjonalne, które jakoś obniżają wartość tego, czego człowiek doświadcza i trudno by tu mówić, że to jest grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Inna postawa. Sprzeciwiać się uznanej prawdzie chrześcijańskiej.
Tu chodzi przede wszystkim o dogmaty i jeszcze chodzi o postawę, tak? Że są spory teologiczne, czasem ludzie popełniają błędy teologiczne, czasem są gdzieś do nich bardzo mocno przywiązani, tak? Ale nie czynią tego przeciwko miłości Pana Boga. To trudno tu mówić o grzechu przeciwko Duchowi Świętemu. Tak? No nie można powiedzieć o chrześcijanach, którzy nie mają całej doktryny takiej jak Kościół katolicki, że oni wszyscy grzeszą przeciwko Duchowi Świętemu. Byłby to absurd, dlatego że tu chodzi o to, że człowiek nie ma miłości do Pana Boga, na Panu Bogu mu nie zależy i jeszcze się będzie sprzeciwiał uznanej prawdzie chrześcijańskiej. Zazdrościć bliźniemu łaski Bożej. No, to nie chodzi o coś takiego, że patrzę, jak tamten się modli, o, to bym też tak chciał, ale albo zazdroszczę mu, że on tak potrafi modlić się do Boga. No, to co za problem, no to go naśladuj. Ale zazdrość, tak, że człowiek jest pełen wewnętrznego jakiegoś takiego zamknięcia, zgorzknienia, że on się koncentruje tylko na tym, że chciałby tak jak tamten, ale Pana Boga w tym nie szuka. I jest to pewna stała postawa, tak? Czy człowiek dochodzi wtedy do Pana Boga? Czy dochodzi do pokuty, do wyznania grzechów? Absolutnie nie. Mieć zatwardziałe serce wobec zbawiennych napomnień. Bóg mówi do człowieka, mówi przez Słowo Boże, mówi przez natchnienia, ale mówi też przez ludzi. A człowiek na przykład zamyka się, tak? Boże Słowo, jakiś czas na modlitwie, wszystko to pcha człowieka. Robisz na przykład źle, pokazuje człowiekowi, robisz źle, trzeba to zmienić. Ludzie zaczynają mówić, słuchaj, chyba coś jest nie tak, a człowiek dalej z uporem tkwi w tym, co chciał zrobić, tak? W ten sposób oddala się od Pana Boga. Jest nieszczery przed Panem Bogiem. Odrzuca to, co Pan Bóg mówi i dlatego, oddalając się od Pana Boga, no trudno mu odpuścić grzechy, skoro Pana Boga nie doświadcza i nie chce go tak naprawdę doświadczać. Aż do śmierci odkładać pokutę i nawrócenie. No, czy jesteśmy w stanie przewidzieć, kiedy to będzie? Kiedy umrzemy? Więc po co ryzykować? Tak, że ktoś specjalnie grzeszy albo no różne rzeczy robi, w jakichś złych układach jest. Kiedy się nawrócę? Kiedy się nawrócę? To jeszcze mam czas, jeszcze nie umieram. Tak? To jest takie igranie z wiecznością, bo kiedy świadomie i dobrowolnie sprzeciwiamy się Panu Bogu, to my nie chcemy tej miłości Pana Boga, a piekło, czyli potępienie, jest tym, że człowiek mówi, nie chcę Pana Boga i nie chcę Go na wieki. Dlatego konkludując, grzechy przeciwko Duchowi Świętemu to nie tyle akty, ale postawy. I teraz, gdyby ktoś na przykład mówił tak, No wątpiłem w Boże miłosierdzie, rozpaczałem o Bożym miłosierdziu, tak? Zuchwały byłem wobec Bożego miłosierdzia. Wyznaję to <clears throat> z pokorą i proszę Boga o przebaczenie, a Ciebie, Ojcze, o naznaczenie pokuty. Czy może być rozgrzeszenie? Jak najbardziej. Dlatego, że wtedy to nie jest postawa, tylko to jest akt grzechu wobec Boga, ale nie można temu dać etykiety grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Ważne, żeby to wiedzieć, ale najważniejsze, żeby kochać Jezusa i szukać Boga, jak czytamy w Bożym Słowie, dopóki pozwala się znaleźć. A On daje nam się znaleźć i w wieczności też będzie chciał nam cały czas mówić o sobie, byśmy Go coraz bardziej kochali, poznawali i z Nim byli. No i to jest ta perspektywa naszego życia. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam, dziękuję za wysłuchanie i zachęcam do oglądania kolejnego odcinka. Alleluja, z Panem Bogiem.